Witajcie na kanale U Starego Bacy. Dzisiaj wam chcę pokazać pompę ciepła. Takiej oczywiście firmy. Ładny klocusek. Ładne wykonanie, porządne. No ale za dwadzieścia tysięcy euro, no to musi być dobrze wykonane. Tak, tak to wygląda. Do tego klient, klientowi montuje magazyn energii z fotowoltaiką oczywiście. Magazyn energii jest, jest dziesięć kilowatów plus osiem kilowatów peak fotowoltaiki. Teraz pytanie, kiedy to się wszystko zwróci. Oby ta się pompa chodziła minimum dziesięć lat bezproblemowo, nic się nie stało. Oczywiście trzeba przeliczyć sobie tutaj wszystkie konserwacje i jakiekolwiek inne rzeczy odnośnie y, funkcjonowania tej pompy, no bo trzeba to przeglądać od czasu do czasu. Fotowoltaika, następne magazyn plus fotowoltaika, oczywiście około sześćdziesiąt tysięcy złotych. Też jest to nie bezawaryjne, też występują problemy. Też trzeba uważać. Także tak to wygląda wszystko. Jeśli macie piec gazowy i jest możliwość palenia, to polecam piec gazowy, bo jest to najtańsze źródło energii na dzień dzisiejszy. Jeśli macie drewno, pelet albo inne coś, ręce obrudzicie trochę, ale też będzie tani. A to pytanie jest, kiedy to się zwróci, to wszystko. I czy to będzie tyle pracowało, na przykład jak piec gazowy, czy piec na drewno, bo piec na drewno, no to u mnie było w chałupie tak, że przepracował prawie czterdzieści lat. Taki piec na drewno, bez żadnych problemów. A tutaj, no, ciekawe, ciekawa sprawa. Więc pozdrawiam Was wszystkich, łapecka, trzymajcie się, hej.